Na konferencji prasowej w Cigacicach nad Odrą. Bardzo dziękuję za cierpliwość.
Witam. Odra, nasza rzeka, już martwa.
Opóźnienie wynika z tego, że postanowił do nas dołączyć pan.
Ale politycy nie zawiedli. Pojawili się na konferencjach, na briefingach, ale dlaczego nie przy zbieraniu śniętych ryb?
Drodzy Państwo, witam na briefingu prasowym ruchu Polska 2050. Ja jestem, jak wiecie,
Nieraz byłem przy zbieraniu śniętych ryb na stawach i wiem, jaki to jest fetor, który doprowadza do bólu głowy i człowiek po całym dniu zbierania nawet nie może
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie Państwa na konferencji prasowej Lewicy. Witam ja jako posłanka z Wrocławia we Wrocławiu właśnie i witam doktora Roberta.
Się dzisiaj rano tutaj w Lubuskim Urzędzie Wojewódzkim w Gorzowie Wielkopolskim po to, aby bardzo dokładnie odebrać raporty od strony wszystkich służb.
patrzeć na jedzenie. Smród przenika skórę i ubranie i po umyciu nawet po paru dniach czuć smród śniętej ryby.
I za możliwie szybki powrót do zdrowia.
Wielki szacun dla rybaków, wędkarzy i żołnierzy, którzy poświęcają się dla dobra naszej rzeki.
Wiemy, że COVID nie wybiera, ale dziękuję, że chociaż parędziesiąt metrów od nas, ale jednak jest pan z nami.
Życzę organom ścigania szybkiego ustalenia sprawcy i rozdzielenia tego miliona złotych sprawiedliwie.
Dzień dobry Państwu. Razem z posłem Dariuszem Jońskim chcieliśmy Państwu przedstawić dzisiaj konkretne informacje. Na początek, Szanowni Państwo, pozwólcie.
Dzień dobry Państwu. Konferencja prasowa Konfederacji dziś przed Ministerstwem Infrastruktury. Jesteśmy tutaj.
Dotyczące sytuacji zaobserwowanej na wodach Odry. Otóż oczywiście sytuacja ma związek z